Ale to się tak robi. Money, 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 money.
Pole gry, znajdź różę pod warstwą.
Siem!
Manko!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej konkurencji Adam kontra.
Tata?
I dzisiaj mamy do odstrzału Kocham cię.
Musimy zdrapać różyczkę. Jak trafimy różyczkę, pod serduchem z wygraną jest ile wygraliśmy.
Kto zaczyna? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. <laughs> Jest. Dobra, masz. Mam ten.
Coraz bardziej zgodni jesteśmy w tym losowaniu. Kiedyś po prostu dziesięć minut będziemy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Cały odcinek. Ty, albo Adam kontra tata w kamień, papier, nożyce.
Ano.
Ja. Ty, a czemu tego nie wymyśliliśmy?
A to kiedyś, jak będzie bardzo zimno, zawierucha na dworzu.
Dobra, zaczynam. Jak wiadomo, pierwsza zdrapka nigdy nie jest zwycięska, bo nie pamiętam, żeby ktoś od razu wygrał. A gdzie tu, co tu jest, jak to jest poukładane?
Jakąś różę musisz.
Już myślałem, ty.
No to chyba nie tak łatwo będzie.
Ty, love.
Love.
I co ja tu wygrałem? Trzy złote? Ej, a love to się nie liczy?
No znajdź różę i tylko to.
Aha, no to fajnie. No to ja nie znalazłem.
Dobra, a ja na przykład zobaczę, o co gram. Też o trzy złote.
Zdrap pole gry, znajdź różyczkę pod warstwą ścierną i wygraj kwotę z wygraną.
Czyli jakiś łuk.
No, proste.
Aha, czyli tu same takie miłosne są. No już myślałem, a to jakiś prezent.
Prezencik.
Tutaj będzie a, kod.
Kod. <laughs> Love.
Love i...
I lody.
No, kocham cię.
<laughs> Kocham cię zdrapko, która nie jest wygrana.
Tak, i zapraszam na lody.
<laughs>
Niestety liścik miłosny.
Liścik. I lody niestety.
Lodzik.
Czekoladki. I love. I wygrana dwa złodzieścia dwieście.
O dwieście złotych.
No, no, no.
Ale przeszło koło nosa.
Przeszło koło noska.
A ja znowu zacznę od wygranej, bo ja lubię wiedzieć, o co gram. O trzy złote, no to się nie będę zbytnio starał.
To ja bym wolał nie wiedzieć. To ja bym wolał nie wiedzieć.
Co to jest? Pierścionek zaręczynowy.
Piścionek.
Liścik miłosny.
Liścik.
Tu chyba też jest.
Love.
Love. Tutaj na środku coś było chyba.
Kod. <laughs>
A, kod. Zamienili miejscami.
Miejsce, miejsce zmienili. A i jakieś tam świeczki.
I świeczki.
Dobra.
Pozwól, że wylosuj mi zdrapkę. Wylosuj mi zdrapkę, ja pozwalam tacie.
Tom.
Jak, jak będzie wygrana?
No, no to wygrasz.
No to będziesz miał wyrzuty sumienia, że ty mi ją wylosowałeś. To ja...
Nie, no ja i tak za nie płaciłem, więc... Chociaż nie, ostatnio ten.
Złotówka! Ty złotówka! No to ty, ja pierdzielę, jak wylosowałeś mi różyczkę.
No to masz szansę.
No ja już myślałem.
To ja też.
Bez kitu.
A to kawka.
Kawa z serduszkiem. Jest! Jest!
Ma, ma się tą rękę.
Dzięki. Dzięki, tata. Dobra.
No to już drap do końca.
A tu dwie różyczki.
Dobra, to teraz, żeby było uczciwie, Adam losuje dla mnie. No dobrze, dawaj.
<laughs> Tak to wytnę.
Losuj.
Dobra, ja losuję dla taty, a niech będzie ta. Ja jest, wygrywam jeden zero.
Aha. No dobra. Lecimy.
Co to?
O sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. To masz takie szanse jak kurde.
Wow. Mamy misia.
A tu patrzymy, jest. Mamy kod. Mamy strzałę, czyli łuk. <laughs> Serducho jakieś czekoladki.
Jakieś bombonierki.
I z prezencik.
Czyli ja mam lepszą rękę. Może ci wylosuję, to wygrasz na pewno.
Nie, nie, nie. No teraz już wykorzystaj swój limit szczęścia. <laughs>
Zostawiłem trochę dla siebie.
Zacznę jak poprzednio, czyli od wygranej jak tata. No i proszę państwa, to jest prawie, że dziewięćdziesiąt.
Złotóweczka, czyli dziewięćdziesiąt procent, że się uda.
No.
Bo takie małe kwoty to się trafiają.
Miś? Nie, dobra. Miłość. Kurde, coś to jest źle się mi zdropuje.
Liścik. Je!
A, Amor. Amora jeszcze nie było.
Aniołek.
I uwaga, ostatnie krateczka.
Kod. E, nie, coś zakanciate, chyba róża po zakręcie.
O, ja, kalendarz, jakaś data. Ty, takich jeszcze nie mieliśmy, nie?
A, czternastego lutego.
No to chyba każdy się domyśla, co tego dnia się dzieje.
Dobra, jedziemy wygraną. Trzy złote, no.
Na pewno?
Jakbym to chociaż trafił, to kurka woda by wygrał. Tutaj nic.
No, jeszcze są dwie zdrapki.
Tutaj nic.
Nic. O, ptaszki!
O, ale takich ptaszków nie mieliśmy do tej pory.
Ptaszki! <laughs> Dobra, wylosuj mi.
Prezencik.
Masz, masz dwie szanse.
Dobra.
Dobra, no to czyli...
A chciałem tamtą, ale dałem mu tą.
Czyli wygraną. <laughs> I uwaga, pewnie złotówka. Albo dwa złote.
Dwa złote.
To też jest szansa. Dobra, jedziemy. Jakieś świe...
Świczka.
świczki.
Kolacja przy świecach.
Czekoladka.
Bombonierka. Amorek, to znaczy strzałka z łukiem,
Coś tu jest nie tak pod tym stołem, nie?
bo już się nazbierało nam czegoś tam.
Kurz. <laughs> Uwaga, ostatnia. No. Nie wiem. Aha, no fajny ten ja już byłem.
Kod.
Nie, jakieś tam czekoladki czy kawa, no. Dobra! I teraz trzymam kciuki, żeby tata nie wygrał.
Ara, os.
<laughs> Albo złotówkę na remis.
Ostatnia szansa. No właśnie, do remisu chociaż doprowadzić.
Uwaga.
Ale niestety za trzydzieści złotych, czyli prawie że wygrałem.
O, trzydzieści złotych.
Jeszcze tylko muszę różyczkę wydrapać.
<laughs> Jedną nogą jesteś.
Ale jakiś misiu.
Jakiś misiu. Czekoladki. Love, czyli miłość. I gołębie, jeszcze kot zdechł. <laughs> Jest kodzik. Dobra.
Czyli na sto procent nie ma. Choroba jasna. Tę konkurencję wygrywa Adam.
Yeah!
Rzadko mi się to udaje w tej konkurencji akurat.
Ty, ale w poprzednich też odcinkach wygrywałem. Zapraszamy oczywiście.
Raz chyba.
Jo!
Tak?
No!
Zapraszam do subskrybowania, łapkowania i komentowania.
I do poprzednich filmów też zapraszamy. I...